Witam na kanale Weteran z wędką. Yy, Dzisiaj Wisła. Co prawda <laughs> powiem szczerze, że wątpię, żebym cokolwiek tam yy, złapał, bo wiatr północny. W ogóle to zastanawiałem się, czy przyjechać, bo mówię, fala pewnie będzie. No na razie jeszcze jest w miarę. Zobaczcie sobie. Co prawda wiatr wzmaga się już coraz bardziej. Mam te dwie, trzy godzinki. Zobaczę. O, nawet coś tam się spławiło. Także <laughs> dobry prognostyk. Dobra. O, pewnie słyszycie już, jak wieje. Najwyżej cofnę trochę samochodem, żeby <laughs> widział wędki i posiedzę. Nie założyłem kamery. Nie odpaliłem. Mówię, zobaczę najpierw, czy w ogóle coś się będzie działo. No i zobaczcie sobie. Jest. O. No ale puszczamy. Oczywiście. Nigdy nie wiem, czy to jest certa, czy to jest świnka. Zaraz sobie zobaczę. Napiszcie w komentarzach. Jak myślicie? Wniosek, trzeba kamerę założyć, zainstalować i nagrywać. No. Patrzę sobie teraz właśnie, jak tu odróżnić tą certę od świnki, no i trzeba po prostu zapamiętać. Najprostsze, że świnka ma, że ma czerwone płetwy. Jeszcze później w domu zobaczę sobie na filmie, jakie właśnie miała te płetwy. O, jest branko. Trzeba być przykrzykowanym. Dobra, zamykam. Ale pogoda. Ubrałem się normalnie jak na zimę. Grube spodnie, kurde. Kurtka zimowa. Jeszcze czapkę muszę zmienić.
Podejrzewam, że długo dzisiaj nie posiedzę. Chyba że będą brania. Wtedy nic się nie liczy. <laughs> No i co? Cisza, spokój. Wszedłem w samochodzie. Trochę się schowałem od tego wiatru. No i czekamy. Na razie nic się nie dzieje. No to zdradzę Wam mój sposób na dociążenie koszyczków. Ci, co łowią na rzekach, no to wiedzą, że jednego dnia może być brzeg ładny, czysty, bez zawadów. Na drugi dzień przychodzimy i rwiemy koszyczek za koszyczkiem, bo coś tam napłynęło. No i często się zdarza, że brakuje nam koszyczków odpowiedniej wagi. Ściąga nam na przykład, zostały nam czterdziestki, a potrzeba sześćdziesiątkę albo osiemdziesiątkę. No i wtedy się pokażę Wam, jak ja się ratuję. Włożę ze sobą nieśmiertelne trytytki. Zobaczcie. Tak będę patrzył tutaj co chwila, zerkał na, na te wędki. Potrzebne nam są dwie. No i mamy tutaj czterdziestkę. Wiatr się wzmaga, fale się robią, zaczyna nam ściągać, a nie mamy innych koszyczków. Co wtedy robimy? Przewlekamy tutaj trytytkę, o, żeby objąć w ten sposób tu koszyczek. O, tak. I mocno zaciągamy.
Zbierzemy jakiś nóż, jakieś nożyczki i ucinamy tak, zależy jak chcemy mocno zakotwiczyć ciężarek, około centymetra do półtorej centymetra. No. To samo robimy z drugiej strony. Mhm. I mocno zaciskamy. I obcinamy. Oczywiście końcówek nie wyrzucamy. Tylko jest podstawowa zasada, jeszcze Wam dopowiem, żeby te trytyki dawać z tyłu, jak się kończy koszyczek. No i oczywiście tu, tak jak mówiłem, od, od obciążenia. Nie będzie nam się wtedy przy zarzucie plątał koszyczek. No i jeżeli upadnie, no to zagłębiają się te końcówki w podłożu i już nam trzyma lepiej koszyk. Taki prosta metoda, a często ratowała mi życie. Dajcie znać, czy ten pomysł Wam się podoba. Mam nadzieję, że to niektórym przyda się ten sposób. Wiadomo, że są koszyczki tam z wypustkami tutaj od spodu i tak dalej. Można wozić tych koszyczków najróżniejszych całą masę, no ale mówię, ja wolę minimalnie. No i co? Nic się nie dzieje, kurde. No. Posiedzę trochę, zobaczę, jak nie, wracać do domu trzeba będzie na kawę. Zobaczcie sobie. dwudziesty pierwszy kwiecień, pięć stopni niby, a odczucie, nie wiem, czy będziecie widzieć, plus jeden. No mówię, kurde, ręce mi normalnie marzną. Chyba dam sobie dzisiaj już spokój. Jechać do domu.
Tutaj normalnie to ciężko jest złapać miejscówkę, bo dojazd jest superowy. A dzisiaj jestem sam. Jeden, jedyny wariat. O, możliwe opady dziesiąta piętnaście. Także zaraz jeszcze pewnie zacznie padać. Ale nad wodą byłem, rybę złapałem, wypad zaliczyłem. Aby do majówki. Jeszcze parę dni. Zapowiadają, że może być już pogoda lepsza. Także pewnie spotkamy się gdzieś nad wodą. Tylko jeszcze nie wiem, czy na bolenia, czy na szczupaka, a może rekreacyjnie sobie gdzieś usiądę nad jeziorkiem. Także jeżeli się nic już nie zadzieje w ciągu tych najbliższych dziesięciu do piętnastu minut, to jadę do domu. Jak mimo wszystko film mi się podobał, dajcie jakąś łapkę w górę dla zasięgu chociaż. No i do następnego.